Hej, hej, hej! Witam Was bardzo serdecznie. Dobry wieczór na live'aju. Wszyscy jesteśmy pierwsi i widzę dużo serduszków. <laughs> Cześć Howard, cześć psychodeliczna dziewczynko, cześć Robix, cześć Shinsekai Pretzel, hej Lawrence, hej Malinka, hej Katie, <laughs> hej Aiden, <laughs> cześć Seba, cześć Torgus, <laughs> cześć Czysty. Witam, witam, witam wszystkich. Szaleństwo. Jak miliard serduszków. <laughs> Serduszków. Cześć Jadefix. <laughs> Ojej. Cześć Bani. Witaj. Cześć Admirał. <laughs> Co pominęła? Przepraszam bardzo, przywitałam cię, Howard. Chyba że mówisz do kogoś innego. <laughs> Cześć Lisowaty, cześć Niki. Hello, hello. Czuję się wyróżniona, bo mnie przeczytałaś prawie jako pierwszą. A, af, af. <laughs> Nie słyszałem. No widzisz, jak ty słuchasz, Howard, no. Ja nie wiem, bezczelność z twojej strony. <laughs> Bułka z serem. Smacznego, Lawrence. Takie spóźnione trochę. <laughs> Dobra, moi drodzy, jeszcze na początek wspomnę, że nie wiem, dla wszystkich, którzy jeszcze nie wiedzą, to zaczął niedawno działać Discord, mój własny serwer, który pomagał mi postawić też Torgus, także <laughs> jeszcze raz dziękuję. A jest on dostępny już dla wszystkich, także pod odtwarzaczem, jeżeli jeszcze o tym nie wiecie, to pod odtwarzaczem na Twitchu w linkach gdzieś tam jest dostępny i jeśli jeszcze tam nie jesteście, to zapraszam bardzo serdecznie. <laughs> No, także Discordy już działają. <laughs> Boże, czysty. Tak, Królestwo Roszponki zaprasza. <laughs> Możesz bez pani mówić, Admirał. Możesz po prostu Aniu. Cześć, zapomniany Greku. No. Poza tym jeszcze też na grupie chyba jest link do Discorda, jeszcze chyba nigdzie indziej nie ma. O, <laughs> Howard podrzucił, jak miło. <laughs> Okej. Jakie warzywo? Jakie warzywo? Ja jest królowa. Proszę mnie tu od warzyw nie wyzywać. Okej, a dzisiaj, moi drodzy, gramy w bardzo dziwne gry, które znalazłam jakiś czas temu. Pomyślałam, że a co, pogramy sobie w coś dziwnego i coś darmowego, bo to są wszystkie gry dostępne na Steamie za darmo. Bodajże, tak mi się wydaje. <laughs> <laughs> Więc <laughs> tak. <laughs> Więc dzisiaj szalejemy z dziwnymi grami. <laughs> Sama nie wiem, co to jest wszystko. Także zobaczymy. Niektóre z nich są tak na 10, podobno 10-15 minut. Są takie, które trwają trochę dłużej. Także zobaczymy. Tak, wszystko za darmo. <laughs> Uwielbiam dziwne gry, przydadzą mi się dzisiaj na odmurzanie. O! <laughs> Skąd w ogóle pomysł z tą roszpunką? Lisowaty to się w sumie wzięło z tego, że byłam na serwerze u Bigosa, w sensie minecraftowym i tam, że tak powiem, zabukowałam się u Wani <laughs> w zamku <laughs> i zostałam <laughs> księżniczką roszponką. <laughs> I tak, no i jakoś tak się przyjęło i tak pomyślałam, że zostanę królową roszponką, jak księżniczką, to i królową. <laughs> No. Ja cię muszę na Overwatch namówić. Ojej. <laughs> Dobrze. Ja przeczytałem za pierwszym razem roszponkę, czyli taką sałatą jest... Ej, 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 jaka sałata? Roszponka to jest roszponka, no. To jest królowa, a nie sałata. <laughs> Cześć, Kamil. <laughs> Cześć, Fuller. Dobra, więc pierwsza gra, jaką dzisiaj gramy, to coś, co nazywa się The Static Speaks My Name. I to jest jakaś gra w stylu, znaczy oglądamy tam świat z oczu bohatera i nasz bohater ma jakąś podobno obsesję na punkcie obrazu <laughs> dziwnego i różne inne rzeczy. Taka bardzo właśnie, nie wiem, trochę poetycka gra. Trochę może wpadać pod horror, ale szczerze mówiąc nie wiem, jak bardzo straszna jest. No i podobno właśnie jest dosyć krótka, także myślę, że może pójść dosyć szybko. <laughs> O, cześć Skipper! <laughs> Tak, Sweet Focia obsesją. Dobra, graj. Okej, play. PP, obsesja, załamany artysta, sztuka horror brzmi znajomo. <laughs> Dobra, widzę, że się pojawiło Wam. Mam nadzieję, że nie będzie zaraz za głośno, ale to zobaczymy. Na razie w sumie to i tak nic nie słychać. Mouse to look around, E to interact, right click to zoom. Okej, a wsadem się chodzi. No dobra. O, już mogę ruszać myszką. Jakaś dziwna szara kulka jest przede mną. <laughs> Czyli taki mini Layers of Fear, tak. Layers of Fear za darmo. Czemu ja lecę? W ogóle, co się dzieje? Halo. <laughs> Dokąd ja lecę? <laughs> Nie wiem, Torgus. <laughs> Ty krnąbrna szara kulko. <laughs> Tak, czy ja mam coś tu robić? To jest bardzo dobre pytanie. Może ta gra nie działa. A nie, o, czekajcie, ja mam się poruszać do tej szarej kulki. O Jezu. Jacob Ernholtz, age 31, method asphyxiation by hanging. Nie wiem, co to się dzieje. O tak. Droga mleczna, no. Ała. Bzyczenie słyszę. Today will be a better day. Aha. <laughs> Czarno-białe takie trochę. 3:22 rano? Mój Boże, kto puszcza budzik na taką wczesną godzinę? Czy możesz go wyłączyć? O, Jesus. Dobra, czy nie jest za głośno? Cześć, Winex. Który jestem rocznik? 8-7. Uwiesił się? No właśnie tak wygląda. <laughs> Bzyczenie. No to na pewno ten dzień będzie dobry. <laughs> No grafika jest taka... Taka trochę, nie wiem, rysunkowa? Pikselowata? Trochę dziwna. Mamy ładne łóżko z zieloną pościelą. Trochę można przyciszyć, okej. Wow, o nie, fuck! <laughs> Wyłączyłam grę! <laughs> Ale czemu na Escape w ogóle się da wyłączyć tą grę? Ale dziwnie. <laughs> No to będzie problem z jej przyciszeniem, chyba że przyciszę tutaj. Dobra. Przyciszę tyle i będziecie musieli to przetrwać w takim razie. <laughs> Koniec gry. <laughs> Ale to nie moja wina, że ona się wyłącza na Escape'ie. I muszę zaczynać od początku. Widać, jak krótka jest ta gra. To jedna z opcji przyciszenia. To ja jestem rocznik 9.6. No ja rozumiem, ale jesteśmy w internecie, więc w sumie mi to nie przeszkadza, admirał, jeśli będziesz mówił mi po prostu Aniu. Cześć, ciotka. No, wyglądam młodo, bo <clears throat> wiecie, stosuję te kremy i maseczki piankowe i oczywiście, nie wiem, i nie wiem, jakąś esencję z ogórka i tak. To są bardzo drogie rzeczy. I płynne złoto oczywiście. Kalmary w akwarium. Okej, faktycznie. A to są kalmary? Wygląda jak krewetka chyba.
Lary 7 znam. Kiedyś grałam trochę. Wyciąg z pianek morskich, tak. <laughs> Podasz recepturę. Oczywiście, ale ja to muszę, wiecie, to są drogie rzeczy. Nie ma nic za darmo. Za dziwne gwoździe. My babies! <laughs> Jakie urocze! O, langusty, no dokładnie. Jakaś wyspa. Czy to jest ten obraz, na którym dostanę obsesji? O, aha, tu mam łazienkę. On coś mówił o tym, że ma iść się wykąpać chyba. O Jesus, no, a tu mogę zapalić światło? Nie. Czy ja mogę biegać? Nie wiem, czy to jest bieganie. Nie masz lustra w tej łazience nawet. Chyba za dużo by zżerało grafiki. Use toilet. O, użyjmy toalety. O nie, on siada! <laughs> O nie! Czemu on na siedząco sika? <laughs> To jest facetem. <laughs> Że babies nie mogą być zbyt długo same. Ciekawe swoją drogą, co Twitch by zrobił, jakby ktoś odpalił Rary 7. Ale Rary 7 nie jest chyba zablokowane. To jest Miraf. <laughs> Jesteśmy laską. No właśnie, nie wiem, wydawało mi się, że gramy facetem. Ale on się nie miał wykąpać? Halo. Eat breakfast. Aha. Widocznie miał użyć tylko toalety. Idziemy... Aha, not yet. Pełno tych obrazów z wyspą ma. O, może czasem jak się ma ochotę sikać, nawet jak się jest facetem, <laughs> okej. Podobno sisianie na siedząco jest zdrowsze i ogólnie tak gdzieś czytałem. Uuu, Seba doświadczony. O mój Boże, czemu to wszystko jest zabite dechami i masz tu dziwne telewizory? Zaraz nam tu dziewczynka z ringa wyjdzie. Ania się z niej zabawi. <laughs> Halo. O, klucze. Nie wiem po co mi, ale wezmę. Czy można... O mój Boże. Ej, to jest creepy. Co za miejsce? Bahamy. Czy on próbował... Może on próbował znaleźć jakiś skarb? Cześć, FPS. Palmy mu odbiły, <laughs> tak. Jest krewetą. Pewnie to ulubiony program krewetek. <laughs> Page 2. To do for a hidden door to safe room. Have lock on the door fitted so I can use my house key. Glue down light and upright books. Czy on chce zablokować sobie wszystko, cały dom? I czemu światło blokuje? Make books look casual on the shelf so people aren't suspicious. <laughs> Aha. Tak.
Co jest na tych? Shadows don't naturally divert with a single light source. Possible optical magnetic disturbance. O mój Boże, to są jakieś trudne rzeczy. Czy on analizował obraz? Bo jesteśmy czubkiem, co morduje ludzi w piwnicy. <laughs> No cóż, mamy bardzo ciekawą kolekcję obrazów. To trzeba przyznać. O, patrzcie, liczył nawet liście od palmy. Cześć, Demi! Dead Sky. Okej. Dobra, chodźmy na śniadanie. Tylko tu jest tak strasznie ciemno. O, tutaj też ma te obrazy. O, tu mamy nawet pralnię. Sznur! Aha. To znaczy, że się mamy powiesić? Grocery list. Aha. Uuu. Jakaś gazeta. Police have few leads in disappearance of local painter. To ty zaginąłeś, czy ten... Czy nie wiem, czy interesujesz się tą sprawą po prostu. Co za koleś. Masz pusto w lodówce. It's shrimp again. Co? O, tu masz komputer. A czemu nie masz siedzenia do tego komputera? Jak dzionek minął? Ogólnie w porządku. Nic ciekawego za bardzo się nie działo, <laughs> szczerze mówiąc. Przy tej szarej kulce, jak żeśmy zaczynali grę, to tam było jego imię i to, że umarł przez powieszenie. No ja wiem, że tak, ale no to znaczy, że my to umrzemy naprawdę? <laughs> O nie, zjemy krewetkę. No mam nadzieję, że nie. Halo, nie mogę użyć komputera. Serio? Muszę się cofnąć po tą krewetkę? Zobaczymy. Nie, tu był ten dziwny... Jezu, te telewizory, masakra. Halo? Eat shrimp! <laughs> Smacznego. O mój Boże, on to zjadł na surowo i w dodatku tu ma takie słodkie zdjęcie my babies, a tutaj <laughs> zżera swoje własne babies. <laughs> O matko. Popełni krewetkanizm. <laughs> O matko. <laughs> Zjadamy dzieci. <laughs> Sushi time, tak. <laughs> Dobra, zjedzmy jeszcze jedną. <laughs> Smacznego. Chat online with friends. <laughs> Ty masz jakiś przyjaciół? Idziemy na Discorda, idziemy czatować na Discorda. <laughs> O, cześć BKCFPL. Witaj. Myślałam, że on te krewetki najpierw gotuje. No też tak myślałam. Use computer. Nie dało się zjeść wszystkich. O kurde, nawet tapeta ma taką. Cześć przystojniaku, jak się <laughs> masz? Dobrze, a jak ty? I'm horny. Horny? Co to znaczy horny? Mój Boże, on jest zboczony. Się mega. <laughs> Czy chciałabyś hodować myszy? Miałam kiedyś myszkę. I teraz powiadomienie z Discorda: kreweta dołączyła na serwer. <laughs> Horny napalona. O nie! <laughs> Mówiłam, że to jakieś zboczone. Press G to say you've embarrassed everyone who believed in you. Press H to say you can feel the atoms in your body waking up. Co odpowiadamy? Ja myślę, że atomy zdecydowanie. Czujemy atomy w naszym ciele. <laughs> Czysty. <laughs> O mój Boże. <laughs> Ja myślę, że H jest ciekawsze. <laughs> I just... O nie, nie napisał. Never mind. <laughs> O, ona się dotyka! <laughs> Czy chcesz to zobaczyć? O mój Boże! <laughs> Ale ja nie wiedziałam, że ta gra jest zboczona. No, <laughs> przepraszam. <laughs> Say you're about to do something horrible. And press H to admit you saw your reflection be decapitated with a shovel. Co? Aha. Nie możemy jej powiedzieć, że chcemy zobaczyć. <laughs> Co ja tu robię? Nie wiem. Nie przepraszaj nas, my właśnie chcemy takie gry częściej. Oh my god. Napiszę, czy ta osoba chce zobaczyć naszą krewetę. <laughs> O mój Boże. Dobra, ha. I don't know. <laughs> Możliwe, ale I'm thinking about... Myślę o tym, jak duży jesteś. <laughs> O nie! Prawie, że jestem mokra. Send me your CC? Nie wiem, co to CC. I want you to watch me come. <laughs> Cześć, Travis! Właśnie 18+ muszę to włączyć. <laughs> Ja nie wiedziałam, że taka normalna gra. Press E to stand up. Aha, czyli to jest twój przyjaciel, przyjaciółka? Mój Boże, z kim ty się zadajesz? <laughs> Copyright content. <laughs> No dobra. Co teraz? Clean the microwave. Aha, w tym momencie pomyślałeś, że trzeba wyczyścić mikrofalówkę. Super. Świetny plan. I need paper towel. Proszę bardzo. <laughs> Już mi takie wiadomości piszesz, jasne. Decide what to do with the man in the cage. Co? Zdecyduj, co zrobisz z mężczyzną w klatce, ale jakiej klatce? Ja nic nie rozumiem. Cooking Simulator. Ogólnie super gra, taki dzień z życia Ani. Tak, jasne. Ja nie piszę z jakimiś zboczonymi narwańcami. Albo kobietami narwańcami. Nie wiem, wszystko jedno. Facet w klatce, idziemy tam. <laughs> Pewnie ten malarz, ten artysta, no. Całkiem możliwe. Może on siedzi tutaj właśnie. Halo. A nie mogę tu wejść. Jak ja mam zdecydować, co mam zrobić z mężczyzną w klatce? Uganda and you. <gasps> Wow! Tajna biblioteczka. Nawet nie wiedziałam, że to tak zadziała. Myślałam, że książkę weźmie. Przyznaj się ładnie, co ci... <laughs> Torgus! To miała być tajemnica. Need sleep. Tired and tired. O mój Boże. No miałam jakieś klucze, ale nie wiem, do czego one są. O mój Boże, jakiś safe tu jest. Tu nie ma mężczyzny w klatce. A jest mężczyzna w klatce, o mój Boże! Jak on stoi! Zaraz, zaraz, przecież na Discordzie są osoby z czatu, które Ania nieraz nazwała tymi, którymi są zepsutymi. No oczywiście, że tak. Jesteście zepsuci. <laughs> Najpierw gołe panie chcą nam pokazywać, w następnej sekundzie idziemy przez drzwi w szafie. <laughs> Hannibal Lecter. Unlock cage. Wypuśćmy go. Return to your room and let your body rest. Nie będziemy malować? Widać, że chciałeś malować. Mamy go tak zostawić? Okej. Rozumiem, że tego się nie da zamknąć. Au.
Halo. No ale nie mogę odpoczywać. Nie da się. Nie da się wejść na łóżko. Halo. Czemu on siedzi w takiej pozycji? Nie mam pojęcia. To za 50 twarzy. <laughs> To nie moja wina. Ta gra jest dziwna. Ja nic nie wiem. Zamknij łazienkę może. Da się tu coś zrobić? Nie. No w ogóle miało być coś na myszce jeszcze jakieś pod... Tam, ale... Nie wiem, w jaki sposób mam odpoczywać. Może w łazience. Aha, czekaj. Aha, bo to ten... Może chcesz skorzystać z toalety albo się wykąpać. No chyba, że mamy wejść tu teraz. A, dobra. Aha, i mamy się powiesić, tak? <laughs> Super. <laughs> W ogóle nie rozumiem tej gry. <laughs> Może my mamy halucynacje po tych krewetkach. <laughs> Właśnie wyobraziłam sobie, że ten w klatce to Torgus, a Ania łazi po całej chacie, je krewetki z akwarium, pisze zboczone rzeczy na Discordzie i ogólnie mroki z matko, Lawrence, ale jestem zazwyczaj dosyć grzeczna. <laughs> Najpierw pranie, potem ja, o Boże. Masakra. O Jesus. Dobra, ta gra jest coś jest jak możliwość zajrzenia w intymne życie osoby zaburzonej. <laughs> O mój Boże. O, teraz mam dwa takie światełka. Idziemy do lewego. Barbie Hedquist. Leap from condo balcony. Okej. Krewetki chyba próbują się wydostać z naszego brzucha. Czy to już koniec? Myślę, że takie 2 na 10, gdyby wątek z erotycznymi wiadomościami był bardziej rozbudowany, dałbym 10. Oczywiście, Torgus. Tobie tylko jedno w głowie. <laughs> Mówiłam, że to krótka gra. <laughs> O Boże. Super gra. <laughs> Tak. Jak wiele z niej zrozumieliśmy. <laughs> Bo ja rozumiem, że tak, nasz koleś był psychopatycznym kolesiem, <laughs> który chciał porwać malarza dziwnego obrazu i ten obraz rozpracować na szczegółowe kawałki, ale ponieważ nie umiał tego zrobić, a porwał tego malarza, to wyrzuty sumienia sprawiły, że chciał go uwolnić i ostatecznie się zabić. <laughs> Prawdziwy speedrun. <laughs> Głęboka bardzo. <laughs> Wyszedłem po jedzonko i nie wiem, co się stało. Umarliśmy, Winex. <laughs> Że w czasie wybierania nowej gry opowiesz nam, co dziś. Nie, nie opowiem sama. On chciał znaleźć skarb na Bahamach, po to te obrazy i ten malarz. O, właśnie, właśnie, pewnie skarb zakopany przez piratów jakiś. Ja myślę, że wykorzystywał go seksualnie, w końcu nie dał rady psychicznie. Ojeju. <laughs> Świetna interpretacja. Dobra. <laughs> To myślę, że zrobimy sobie przerwę. <laughs> I po przerwie ruszymy z drugą grą. Może... Nie, to może nie powiem wam na razie, co to będzie. Zobaczycie, jak wrócimy po przerwie. Wtedy będę tłumaczyć, co to jest mniej więcej. Chociaż sama nie rozumiem też, co to do końca jest. <laughs> No 27 minut to tak akurat. Cześć Wierzba, dziękuję bardzo za cheerki. Ale najlepsze było z tymi krewetkami. <laughs> A, po co się wieszał, jak mógł pooglądać sobie, jak ktoś dochodzi na czacie. <laughs> Oh my god. No cóż, chyba nie był na to gotowy. <laughs> Dobra, to 5 minutek przerwy, może nawet trochę krócej, zobaczymy. I wrócimy z drugą dziwną grą na dzisiaj.